W zależności od tego, czy sąd będzie chciał sam zadawać pytania, a sądy różnie do tego podchodzą, bo mogą zadawać bardzo szczegółowe pytania albo mogą ustalić jednak istotne okoliczności z jego perspektywy. Te pytania się różnią. Natomiast jeżeli chodzi o kluczowe elementy, to jest ich kilka. Przede wszystkim, jaki był cel kredytu, czyli czy był to kredyt mieszkaniowy, czy był w jakikolwiek związany z prowadzeniem działalności gospodarczej, czy on był wykorzystany. I teraz kolejny bardzo istotny element, co dokładnie Państwu mówiono, jeżeli chodzi o kredyt frankowy, czyli czy Państwu wspominali, jaką rolę frank pełni w tej umowie, bo to jest kluczowy element tego całego przesłuchania. Sąd chce ustalić, czy Państwo zdawali sobie sprawę z tego, że wzrost kursu, wahania tego kursu wpływają nie tylko na wysokość raty, ale również na wysokość Państwa zadłużenia. Czy Państwo zdawali sobie sprawę z tego, że Państwa zadłużenie nie jest w żaden sposób ograniczone? Czy zdawali sobie Państwo sprawę, na czym polegało to ryzyko kursowe? Te wszystkie okoliczności powinny być przedstawione przez przedstawiciela banku albo pośrednika, który udzielał albo rekomendował zawarcie tego typu umowy. Czy Państwo dostali umowę wcześniej? Czy mogli się z nią zapoznać? Czy Państwo ją negocjowali? I czy Państwo zadawali pytania? I czy była ona omawiana przez pracownika?